W tym zadaniu musimy wyznaczyć pierwszy wyraz, czyli A1 i iloraz, czyli Q ciągu geometrycznego AN, wiedząc, że zachodzą dwa następujące równania. Żeby to zrobić, no to w każdym z tych dwóch równań będziemy musieli inaczej zapisać A5, A3 oraz A4, to znaczy przy pomocy niewiadomych A1 oraz Q, no i w ten sposób otrzymamy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi A1 oraz Q do rozwiązania. Zaczynamy zatem zamieniać A5 przez A1 oraz Q. A5, piąty wyraz, to jest inaczej mówiąc pierwszy wyraz, czyli A1, razy iloraz ciągu geometrycznego, czyli razy Q do potęgi czwartej. Teraz tak samo zamieniamy A3, zapisujemy je jako A1 razy Q do potęgi drugiej, no i to się równa 1680, no i pierwsze równanie mamy załatwione. Teraz tak samo zamieniamy te liczby A3 oraz A4, te wyrazy ciągu w drugim równaniu, czyli zamiast A3 piszemy A1 razy Q kwadrat, dalej mamy plus i zamiast A4 piszemy A1 razy Q do trzeciej równa się 560. Bierzemy w klamerkę, no i powstał układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, a teraz do rozwiązania. Żeby go rozwiązać, no to możemy najpierw wyciągnąć tyle, ile się tylko da z lewej strony pierwszego równania i z lewej strony drugiego równania przed nawias. W pierwszym równaniu da się wyciągnąć przed nawias po lewej stronie maksymalnie A1 razy Q kwadrat, no i wówczas w nawiasie zostanie z pierwszego wyrażenia po prostu Q kwadrat, a z drugiego wyrażenia zostanie 1. No i to ma być równe 1680. No i w drugim równaniu również da się wyciągnąć A1 razy Q kwadrat przed nawias, no i wówczas w nawiasie zostanie z pierwszego wyrażenia 1, a z drugiego po prostu plus Q. No i to ma być równe 560. No i teraz, gdy już wyciągnęliśmy przed nawias wspólny czynnik, no to możemy wyznaczyć z pierwszego równania, ile jest równe A1 razy Q kwadrat, no i potem to, co nam wyjdzie, podstawimy pod A1 razy Q kwadrat w drugim równaniu, no i prawdopodobnie otrzymamy jedno równanie z niewiadomą Q do rozwiązania, czyli dzielimy to pierwsze równanie stronami przez Q kwadrat minus 1, aby wyznaczyć A1 razy Q kwadrat, no i otrzymujemy, że A1 razy Q kwadrat jest równe 1680 podzielić na Q kwadrat minus 1. No i tutaj uwaga, ponieważ dzieliliśmy to równanie stronami przez wyrażenie q kwadrat minus 1, no to musimy tutaj sobie dodatkowo poczynić założenia, że to wyrażenie q kwadrat minus 1 jest różne od zera, no bo wiadomo, że nie wolno dzielić przez 0. No i z tego założenia wynika, że q musi być na pewno różne od jedynki i również q musi być różne od minus jedynki. Takie dwa założenia nam wyszły przy okazji rozwiązywania tego układu równań. No i teraz, gdy już mamy wyliczone A1 razy q kwadrat, no to możemy sobie podstawić to wyrażenie pod A1 razy q kwadrat w drugim równaniu, no i otrzymamy w wyniku tego jedno równanie 1680 podzielić na q kwadrat minus 1 razy ten nawias 1 plus q, no i to się równa 560. Możemy to równanie teraz podzielić stronami przez 560, ponieważ 1680 właśnie się dzieli przez 560 i w wyniku tego podzielenia otrzymamy równanie 1680 na 560 to jest 3, podzielić na mianownik, czyli na q kwadrat minus 1 razy jeszcze 1 plus q, to się równa 1. Mnożymy teraz przez mianownik to równanie stronami, aby pozbyć się ułamka, czyli przez wyrażenie q kwadrat minus 1. No i otrzymujemy równanie 3 razy 1 to jest 3, plus 3 razy q to jest 3q, równa się q kwadrat minus 1 razy 1 to jest po prostu q kwadrat minus 1. Otrzymaliśmy zatem równanie kwadratowe, przenosimy wszystkie wyrazy na jedną stronę, otrzymując równanie ostatecznie q kwadrat minus 3q i jeszcze minus 1 minus 3, czyli minus 4 równa się 0. Liczymy deltę. Delta jest równa b kwadrat, czyli minus 3 do kwadratu 9, minus 4ac, 2 minusy dają plus, 4 razy 4 16, to się równa 25, czyli pierwiastek z delty jest równy 5. W związku z tym jedno możliwe rozwiązanie to będzie q1 równa się minus b, czyli minus minus 3, czyli 3, minus pierwiastek z delta minus 5 na 2a, czyli na 2, to się równa minus 2 na 2, czyli minus 1. No i tutaj uwaga, wyszło nam rozwiązanie, które jest niezgodne z naszą dziedziną, z założeniami. Założyliśmy, że q jest różne od minus 1, czyli to rozwiązanie jest złe. Możemy napisać nie należy do dziedziny. No i policzmy jeszcze rozwiązanie drugie Q2. Miejmy nadzieję, że ono wyjdzie już dobre, to znaczy, że wynik będzie należał do dziedziny. To będzie minus b, czyli 3, plus pierwiastek z delta, czyli plus 5 na 2, to się równa 8 na 2, czyli 4. 4 jak najbardziej jest różne od 1 i od minus 1, spełnia założenia, czyli to jest dobry, szukany iloraz ciągu geometrycznego. Pozostaje nam jeszcze do wyliczenia tylko A1, no ale A1 możemy wyliczyć na przykład teraz, korzystając tutaj z tego wyrażenia. Napiszmy sobie, że z tego równania wynika, że A1 jest równe ta liczba, czyli 1680 Podzielić na q kwadrat minus 1 i jeszcze podzielić na q kwadrat, czyli po prostu dopiszę tutaj w mianowniku razy q kwadrat. No i teraz po prostu podstawiamy do tego wyrażenia wyliczoną wartość q, czyli 4. Otrzymujemy działanie 1680 podzielić na 4 do kwadratu to jest 16 minus 1, 15 razy 16. To się równa, ja tu się wspomogę kalkulatorem, 1680 podzielić na 15 razy 16 to jest 240, czyli to się równa 1680 podzielić na 240, to się równa po prostu 7, czyli pierwszy wyraz ciągu jest równy 7. Żeby rozwiązać podpunkt B, to postąpimy tak samo jak w podpunkcie A, czyli zapiszemy sobie te dwa podane równania, zamieniając w nich wyrazy A6, A4, A5 i A4, zapisując każdy z nich przy pomocy pierwszego wyrazu, czyli A1 i ilorazu ciągu geometrycznego, czyli Q. Zapisujemy zatem, że A6 to jest inaczej A1 razy Q do potęgi piątej. Dalej mamy minus A4, czyli A1 razy Q do potęgi trzeciej, no i to musi być równe 432. Teraz zapisujemy tak samo drugie równanie, czyli zamiast A5 piszemy A1 razy Q do potęgi czwartej minus dalej A1 razy Q do potęgi trzeciej, no i to się równa 108. Otrzymaliśmy układ równań z dwiema niewiadomymi do rozwiązania. Wyciągamy również, podobnie jak w zadaniu, jak w podpunkcie poprzednim, maksymalnie dużo ile się tylko da przed nawias po lewej stronie pierwszego równania i tak samo po lewej stronie drugiego równania. Tutaj możemy wyciągnąć przed nawias maksymalnie a1 razy q do trzeciej, czyli zapiszmy a1 razy q do trzeciej przed nawiasem i wówczas w nawiasie zostanie z q do piątej po prostu q kwadrat, a z a1 q do trzeciej zostanie po prostu minus 1. No i to ma być równe 432. Przepisujemy. No i tak samo wyciągamy przed nawias w drugim równaniu a1 razy q do trzeciej i wówczas z tego w nawiasie zostaje q, no a za 1 razy q do trzeciej również podobnie jak wyżej minus 1, no i to ma być równe 108. 108.
Teraz możemy sobie wyliczyć z pierwszego równania wyrażenie a1 razy q do trzeciej i to, co nam wyjdzie, podstawić do drugiego. Czyli wyliczamy, dzielimy to równanie stronami przez q kwadrat minus 1 i wychodzi, że a1 razy q do trzeciej to się równa 432 podzielić na ten nawias, czyli na q kwadrat minus 1. No i tutaj musimy jednocześnie zrobić założenia, ponieważ nie wolno dzielić przez 0, czyli musimy w tym momencie założyć, że wyrażenie q kwadrat minus 1 jest różne od 0, czyli że q jest różne od 1 i również q jest różne od minus 1. Gdy już mamy te założenia wyliczone a1 razy q do trzeciej, no to możemy podstawić to wyrażenie w miejsce a1 razy q do trzeciej w drugim równaniu. No i w wyniku tego otrzymamy równanie 432 przez q kwadrat minus 1 razy q minus 1 równa się 108. Podzielimy teraz to równanie stronami przez 108, ponieważ 432 na 108 to jest 4, czyli dzielimy przez 108 i po lewej stronie otrzymujemy, o, tu sobie przegrodzimy, po lewej stronie otrzymujemy 4 razy q minus 1 w liczniku, a w mianowniku zostaje tak jak było q kwadrat minus 1. Natomiast po prawej stronie 108 na 108 daje po prostu 1. Mnożymy teraz stronami to równanie przez q kwadrat minus 1, żeby się pozbyć ułamka. Po lewej stronie zostaje 4q minus 4, a po prawej stronie 1 razy q kwadrat minus 1, czyli q kwadrat minus 1. Otrzymaliśmy równanie kwadratowe, przenosimy wszystko na jedną stronę, no i ostatecznie otrzymujemy q kwadrat minus 4q i minus 1 plus 4, czyli plus 3 i to ma być równe 0. Liczymy standardowo deltę. Delta jest równa b kwadrat, czyli 16, minus 4 razy ac, czyli 4 razy 3, czyli minus 12, to się równa 4. Pierwiastek z delty jest równy 2. No i liczymy. Pierwsze rozwiązanie Q1 równa się minus b, czyli 4, minus pierwiastek z delta, czyli minus 2, podzielić na 2a, czyli na 2, to się równa 2 na 2, czyli 1. No i drugie rozwiązanie Q2 to się równa minus b plus delta na 2, to się równa 6 na 2, czyli 3. Pierwsze rozwiązanie odpada nam z dziedziny, ponieważ założyliśmy, że q musi być różne od 1 i różne od minus 1, czyli to rozwiązanie jest złe, nie należy do dziedziny. Natomiast Q2 równa się 3 jest jak najbardziej dobrym rozwiązaniem, no i tyle też wynosi szukany iloraz tego ciągu geometrycznego. Teraz pozostaje nam jeszcze do wyliczenia pierwszy wyraz tego ciągu, no ale żeby go wyliczyć, to możemy skorzystać na przykład z tej równości i podstawić tutaj po prostu pod Q wyliczoną wartość 3 i otrzymamy równanie ze względu na niewiadomą A1. Ja sobie może tu jeszcze oddzielę trochę miejsca i w tym miejscu to wszystko napiszę. Podstawiamy pod Q trójkę, mamy po lewej stronie A1 razy 3 do trzeciej, czyli razy 27, to się równa 432 podzielić na q kwadrat minus 1, czyli 3 do kwadratu 9 minus 1 8, czyli po lewej stronie mamy 27a1, a po prawej stronie 432 na 8 to jest 54. Dzielimy stronami równanie przez 27, otrzymując, że pierwszy wyraz ciągu jest równy po prostu 2. Rozwiązanie podpunktu C zaczynamy tak samo jak w podpunktach poprzednich od zapisania naszych dwóch równań przy wykorzystaniu niewiadomych A1 oraz Q. A7 zapisujemy jako A1 razy Q do szóstej, dalej mamy minus A3 zapisujemy jako A1 razy Q kwadrat, no i to musi być równe 120, to jest pierwsze równanie. I teraz tak samo zapisujemy drugie równanie, zamiast A7 to A1 razy Q do szóstej i dalej mamy minus A5, czyli A1 razy Q do czwartej, to się równa 96. Otrzymaliśmy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi do rozwiązania. No i żeby rozwiązać ten układ równań, no to na początku wyciągamy maksymalnie dużo, ile się da przed nawias, wspólny czynnik przed nawias z pierwszego równania z lewej strony, to będzie A1 razy Q kwadrat. Wówczas w nawiasie z pierwszego zostanie po prostu Q do czwartej, a z drugiego minus 1. Teraz, gdy tutaj już mamy wyciągnięty wspólny czynnik przed nawias, to taki sam czynnik wyciągamy z drugiego równania. A1 razy Q kwadrat w nawiasie zostaje z pierwszego Q do czwartej, a z drugiego minus Q kwadrat, no i to ma być równe 96. Teraz możemy z pierwszego równania wyliczyć A1 razy Q kwadrat i podstawić do równania drugiego, czyli wyliczamy, że A1 razy Q kwadrat to się równa 120 podzielić na nawias, czyli na Q do czwartej minus 1. No i jednocześnie tutaj musimy założyć, że mianownik się nie zeruje, czyli że Q jest różne od 1 i Q jest różne od minus 1. No i teraz przy takich założeniach dalej rozwiązujemy ten układ równań. Podstawiamy pod to wyrażenie 120 przez Q do czwartej minus 1, czyli mamy już teraz piszę to drugie równanie tylko 120 przez Q do czwartej minus 1 razy nawias, czyli razy Q do czwartej minus Q kwadrat i to ma być równe 96. Teraz możemy podzielić to równanie stronami przez 24, wówczas ze 120 zostanie 5, czyli będziemy mieli w liczniku 5 razy i w nawiasie Q do czwartej minus Q kwadrat, podzielić na mianownik bez zmian Q do czwartej minus 1, natomiast po prawej stronie będziemy mieli 96 na 24, to jest po prostu 4. Mnożymy teraz to równanie stronami przez mianownik ułamka po lewej stronie, czyli przez Q do czwartej minus 1, żeby się oczywiście pozbyć ułamka i w wyniku tego Otrzymamy następujące równanie. Po lewej stronie będzie 5 razy q do czwartej minus 5 razy <clears throat> q kwadrat, no a po prawej stronie będzie 4 razy q do czwartej minus 4 razy 1, czyli minus 4. Przenosimy wszystko na jedną stronę. 5q do czwartej minus 4q do czwartej to będzie 1 q do czwartej. Dalej mamy minus 5q kwadrat i jeszcze plus 4 równa się 0. Teraz możemy sobie rozbić to 5q do kwadratu na dwa czynniki, na dwa wyrażenia oddzielne. Na przykład w taki sposób. Q do czwartej przepisujemy i teraz piszemy minus 1q kwadrat i jeszcze minus 4q kwadrat, żeby w sumie to było 5q kwadrat, ale po to to rozbiliśmy, aby móc teraz zgrupować to q kwadrat z q do czwartej, a 4q kwadrat z liczbą 4 i wyciągnąć wspólne czynniki z tych dwóch wyrazów i z tych dwóch wyrazów. Z tych dwóch wyrazów możemy wyciągnąć przed nawias q kwadrat i wówczas w nawiasie zostanie q kwadrat minus 1, a z tych dwóch jednomianów możemy wyciągnąć przed nawias minus 4 i wówczas w nawiasie zostanie to samo q kwadrat minus 1 równa się 0. I teraz możemy cały ten nawias, który występuje zarówno w tym wyrażeniu, jak i w tym, wyciągnąć przed duży, duży drugi nawias, czyli piszemy sam nawias q kwadrat minus 1 i w nawiasie z tego wyrażenia zostaje q kwadrat, a z tego wyrażenia zostaje po prostu minus 4, to się równa 0. Stosując teraz wzory skróconego mnożenia, rozbijamy oba te nawiasy. Z tego nawiasu otrzymujemy q minus 1 razy q plus 1, a ten nawias rozbijamy na q minus 2 razy q plus 2 i to ma być równe 0. Iloczyn takich czterech czynników jest równy 0, jeżeli przynajmniej jeden z tych czynników się wyzeruje, czyli albo gdy z tego nawiasu q będzie równe 1, lub gdy z tego nawiasu q będzie równe minus 1, lub z tego nawiasu q równa się 2, lub ten nawias się wyzeruje, gdy q będzie równe minus 2. Zauważmy teraz jednak, że te dwa pierwsze rozwiązania, q równa się 1 i q równa się minus 1, nie są dobrymi rozwiązaniami, ponieważ wcześniej założyliśmy, że iloraz nie może się równać właśnie ani 1, ani minus 1, czyli to rozwiązanie nie należy do dziedziny. To również nie należy do dziedziny, natomiast q równa się 2 jest dobrym rozwiązaniem i drugie dobre rozwiązanie na iloraz to q równa się minus 2. Teraz pozostaje nam jedynie dla każdego z tych dwóch ilorazów wyliczyć pierwszy wyraz ciągu, czyli a1. Możemy do tego celu skorzystać z tego równania, czyli piszemy pierwsze rozwiązanie, Pierwsze rozwiązanie jest takie, że q równa się 2, natomiast liczymy a1 dla q równego 2, po prostu podstawiając do tego wzoru pod q2. Otrzymujemy a1 razy 2 do kwadratu, czyli razy 4, równa się 120 podzielić na 2 do czwartej 16 minus 1 to jest 15. No i teraz dzielimy jeszcze to równanie stronami przez 4. Otrzymujemy, że a1 jest równe 120 na 15 razy 4, czyli na 60, czyli a1 jest równe 120 na 60, czyli 2. Zatem pierwsza para, która spełnia nasze zadanie, która jest rozwiązaniem, to jest para pierwszy wyraz ciągu jest równy 2, natomiast iloraz q również jest równy 2. No a teraz wyliczymy drugie rozwiązanie, czyli takie, w którym iloraz jest równy minus 2. Zobaczymy, ile teraz będzie wynosiło a1. Znowu podstawiamy do tego równania pod q tym razem minus dwójkę i otrzymujemy a1 razy minus 2 do kwadratu, czyli razy 4. To się równa 120 podzielić na minus 2 do czwartej, to jest 16, minus 1, 15. No i widzimy, że dostaliśmy dokładnie to samo równanie co poprzednio, czyli jego rozwiązaniem również będzie a1 równe 2. No i to jest drugie dobre rozwiązanie do tego zadania. Wyznaczanie pierwszego wyrazu i ilorazu ciągu geometrycznego z podpunktu D zaczynamy tak samo jak w podpunktach poprzednich, czyli od zapisania wyrazu piątego, drugiego i czwartego przy wykorzystaniu wyrazu pierwszego i ilorazu q, przy wykorzystaniu tych dwóch niewiadomych, których szukamy. Zapisujemy zatem pierwsze równanie przy wykorzystaniu a1 oraz q. Pierwszą część przepisujemy bez zmian a1, tak jak było, plus dalej i teraz zamiast a5 piszemy a1 razy po prostu q do potęgi czwartej, ponieważ żeby zrobić z pierwszego wyrazu wyraz piąty, trzeba pomnożyć wyraz pierwszy przez q do czwartej. No i to ma być równe 1285. I tak samo robimy z drugim równaniem. Zamiast a2 piszemy a1 razy q i dalej mamy razy i zamiast a4 piszemy a1 razy q do trzeciej i to musi być równe 6400. Otrzymaliśmy układ dwóch równań z dwiema niewiadomymi, no i teraz pozostaje go tylko rozwiązać. Ja się zajmę może na razie uproszczeniem samego drugiego równania. Tutaj mamy a1 razy a1, czyli ja przepiszę, że mamy a1 do kwadratu razy q razy q do trzeciej, czyli łącznie razy q do czwartej i to musi być równe 6400. Zauważmy teraz, że możemy wyliczyć sobie z tego równania q do czwartej i podstawić go do równania pierwszego i otrzymamy wówczas równanie tylko ze względu na niewiadomą a1. Zróbmy zatem właśnie w ten sposób. Q do czwartej równa się 6400 podzielić przez a1 do kwadratu.
A1 do kwadratu. No i teraz tak wyrażone q do czwartej wstawiamy do pierwszego równania, no i otrzymamy wówczas A1 plus teraz A1 razy i zamiast q do czwartej 6400 podzielić na A1 kwadrat, no i to ma być równe 1285. Otrzymaliśmy zatem równanie z jedną niewiadomą A1, które teraz rozwiążemy. Tutaj A1 skraca się z kwadratem z mianownika. No i teraz możemy jeszcze sobie pomnożyć to równanie przez A1, aby pozbyć się tego ułamka i otrzymujemy tutaj A1 do kwadratu. Po prawej stronie będzie 1285 A1, od razu to przerzucę na lewą stronę, to będziemy mieli minus 1285 A1 i jeszcze plus samo 6400 równa się 0. Standardowe równanie kwadratowe do rozwiązania, a możemy je liczyć deltą albo na przykład rozkładając tą lewą część równania na iloczyn czynników. Tutaj da się to zrobić, więc ja może zrobię właśnie w ten sposób, ponieważ liczenie delty tak wygląda dosyć strasznie, duże liczby będą wychodziły, a na iloczyn czynników da się to w miarę sprawnie rozłożyć, stosując w głowie wzory Vieta. A na przykład pierwszy czynnik to będzie A1 minus 1280, a drugi czynnik to będzie musiał być wówczas A1 po prostu minus 5 równa się 0. Jak to się robi? Po prostu trzeba znaleźć dwie takie liczby, w tym przypadku 1280 oraz 5, których iloczyn daje 6400 i jednocześnie których suma daje ten współczynnik przy x w pierwszej potędze, czyli w tym przypadku przy A1. 1280 razy 5 daje 6400, natomiast minus 1280 minus 5 daje minus 1285, czyli to jest dobry rozkład tego równania na iloczyn czynników. W ten sposób wychodzi troszeczkę szybciej i mniej dużych liczb do policzenia było. No i stąd nam wychodzi z tego równania zatem, że iloczyn dwóch czynników jest równy 0, jeżeli albo ten czynnik, albo ten czynnik się zeruje, czyli gdy A1 jest równe 1280 lub gdy A1 jest równe po prostu 5. Czyli na pierwszy wyraz naszego ciągu geometrycznego mamy dwie możliwości i teraz dla każdej z tych dwóch możliwości policzymy, jakie może być Q. Policzymy Q właśnie z tego wzoru, podstawiając kolejno pod A1 najpierw tą liczbę, a potem tą. No i wyjdzie nam właśnie iloraz Q. A możemy sobie jeszcze ten wzór tutaj nieco uprościć, Ponieważ można go spierwiastkować stronami, wówczas po lewej stronie wyjdzie po prostu q kwadrat, a po prawej stronie pierwiastek z 64 tysięcy, to znaczy z 6400 to jak z 64, czyli 8 i jeszcze 0. No a w mianowniku będziemy mieli pierwiastek za 1 do kwadratu, czyli możemy napisać a1. Chociaż tak naprawdę powinien być moduł z a1, ale ponieważ a1 wyszło dodatnie, to już opuśćmy ten moduł i zostaje samo a1. No i teraz podstawiamy może najpierw 1280, czyli tutaj sobie napiszemy pierwsze rozwiązanie. A1 jest równe 1280. No i zobaczymy, jakie dla tego A1 może wyjść Q. Podstawiamy do tego wzoru i piszemy, że Q kwadrat równa się 80 przez 1280, czyli Q kwadrat jest równe, to się skraca, 128 na 8 to jest 16, czyli Q kwadrat jest równe 1/16. No i z tego wynika, że Q musi być równe albo 1/4, albo też Q może być także równe minus 1/4, czyli dla A1 równego 1280 mamy dwie możliwości, Q równa się tyle lub Q równa się tyle, czyli tak naprawdę mamy tutaj już dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to jest A1 równa się tyle, Q równa się tyle, a drugie rozwiązanie A1 równa się tyle, Q równa się tyle. Teraz będziemy liczyli kolejne rozwiązania. Już mamy dwa, no ale powiedzmy teraz oznaczymy sobie konsekwentnie pod punktem drugim drugi przypadek, gdy A1 jest równe 5, no i wówczas Q kwadrat będzie równe 80 na 5, to jest 16, czyli w tym przypadku wychodzi, że Q musi być równe albo 4, albo Q musi być równe minus 4, czyli znowu mamy dwie możliwości. Zatem łącznie całe zadanie ma cztery rozwiązania, A1 może być równe tyle i dla takiego przypadku Q równa się tyle lub tyle, lub też A1 może być równe 5 i wówczas Q równa się 4 lub minus 4.